Witam Was serdecznie, akurat czas wolny, bo stoję na bramie mojej firmy V T Q, ale niestety nie mam pilota, bo jadę... Czym jadę? Leafem, Nissanem, będzie to widać? Nie będzie widać, no ale dobra. To jest Nissan Leaf y, trzydzieści, czyli taka jakby pierwsza generacja, ale, ale już zupdate'owana i ona ma niesamowicie zmieniony program. A czekajcie, zabiorę sobie okulary, to będę coś widział. Ona ma niesamowicie zmieniony program przeze mnie i jeżdżę na nim już przez rok. Ten program y, rozwiązuje dość dużo problemów tego samochodu. Summa summarum auto ma przejechane teraz no, dziewięćdziesiąt pięć tysięcy z hakiem i jedna, jedna krateczka z dwunastu mu ubyła. Przy czym, przy czym to jest tak, że na początku to nawet dwie mu ubyły, ale jak już zmodyfikowałem ten program, to znaczy modyfikowałem ten program, to odkryłem, że ta matematyka, którą oni zastosowali, jest nieprawdziwa i taka zachowawcza. I jakby można było to zrobić lepiej. W sensie można było to zrobić tak, żeby nie było sytuacji, że bardzo szybko schodzimy z pojemnością baterii, bo się bardzo boimy, co będzie dalej i nie ładujemy jej do pełna i jakby powodujemy przez to no, spadek jej użytecznej pojemności. Więc summa summarum ja to ustawiłem tak, jak to wynika z aktualnych danych dla baterii tego typu, które są tu użyte i nie żałuję tego, że ubyła ta kratka, no ale summa summarum praktycznie sto tysięcy to auto przejechało. Pokażę Wam potem, jak to działa z jazdy. Aha, jeszcze jak ktoś by pytał, dlaczego się świeci awaria od opon, po prostu mam zimowe i w nich nie ma czujników. Pokażę Wam potem, jak działa to w jeździe, natomiast co ja zmieniłem przede wszystkim? Zmieniłem przede wszystkim to, że regeneracja samochodu jest trzykrotnie większa i możemy zatrzymać auto za pomocą pedału. Praktycznie zatrzymać. No nie jestem w stanie idealnie go zatrzymać, zobaczycie to, bo muszę zostawić odrobinę creepu, odrobinę podciągania, bo inaczej może mi się stoczyć, jeżeli by stał pod górę. Natomiast jest to tak, że właściwie jednym pedałem jeździ się cały czas. To spowodowało dość szokujący wzrost zasięgu, bo nawet się nie spodziewałem, że, że oryginalny program Leafa może być tak odległy od, od tego, co teraz zrobiłem. Natomiast no, po roku jazdy widzę, że no, to jest dziesięć procent. To jest na tej zasadzie, że to auto ma faktycznie w lecie dwieście kilometrów zasięgu, a w zimie no to męczy się jak jasna cholera, no ale, ale powiedzmy te sto dwadzieścia sto trzydzieści przejedzie, gdzie teraz mamy mrozy tu jak jasna cholera i śniegu pełno.
Druga sprawa, zmieniłem charakterystykę pedału gazu, jeżeli go dokładamy. Otóż tu akurat jest kickdown, czyli takie, że klikniesz, no to, no to, no to jest kickdown. Mm, naklikniesz, w sensie dodasz do dechy, a potem jeszcze naciśniesz tak już bardziej brutalnie. I zrobiłem tak, że pierwsze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, pierwsze osiem kuleczek od mocy są od, od tego bez kickdownu, a reszta jest kickdown. Zmieniłem też moc samochodu, podniosłem ją o dokładnie dziesięć procent, czyli formalnie powinien mieć sto dwadzieścia koni, natomiast na hamowni wychodzi sto dwadzieścia dwa, co Wam zresztą pokażę. Charakterystyki regeneracji też tam postaram się Wam wrzucić, żebyście zobaczyli, jak, jak fajnie może być. No i właściwie rzecz biorąc tyle, tam jakieś znalazłem jeszcze duperele, które nie podobały mi się w programie, ale to już, to już, to już są drobiazgi i to dla Was jakby nie, nie jest interesujące, że nie będę nagrywał tutaj jakiegoś wykładu. Natomiast chciałbym, żebyście poczuli, że Leafa można zrobić, Leafa, Leafa pierwszej generacji, no w tym przypadku z baterią trzydziestką, można zrobić na, na bóstwo, naprawdę na coś, co ma dziesięć procent większy zasięg, ma przyspieszenia o półtorej sekundy lepsze do setki i zużywa mniej energii, także to jest wszystko do ogarnięcia. I jeździ się tym praktycznie jednym pedałem. Summa summarum hamulec zużywa się sporadycznie.